trzy, dwa, jeden i jedziemy.
Cześć, oglądacie sto trzydziesty czwarty odcinek Webshake T V.
W tym tygodniu spektakularnych akcji nie było, ale mamy dla Was, wygrzebaliśmy dla Was najciekawsze tematy z tych, które się zdarzyły.
Co wygrzebałeś ty?
Ja wygrzebałem, proszę ja Was dzisiaj nowości od Google'a. Tak całkiem niedawno Apple prezentował swoje iPady, swoją rodzinę iOS-ową. Tak teraz Google dwudziestego ósmego października zaprezentował swoją rodzinę Nexusową, no nie? Czyli ten sprzęt od Google'a wsparty Androidem. I tak naprawdę to są trzy urządzenia. To jest smartfon Nexus cztery, to jest tablet Nexus siedem i właśnie nie, bo nowy jest Nexus dziesięć.
Są jakieś nowe maluchy, tak? Mhm.
Tablet Nexus dziesięć, czyli jeden smartfon i dwa tablety. To jest, znaczy generalnie te nazwy.
Różniące się tylko numerkami.
Ja się zastanawiam, ja się zastanawiałem właśnie, od czego są te numerki, ale tu chodzi o przekątną ekranu.
<laughs> Idiotyczne. No dobra, ale okej.
Nexus cztery ma, ma tam cztery przecinek siedem i tak dalej, i tak dalej. No nie? To jest dziesięciocalowy, konkuruje z iPadem tym zwykłym, siedmiocalowy z iPadem mini, a Nexus cztery z iPhone'em.
W porządku.
Więc tutaj Google troszeczkę poszedł w ślady jakby, jakby Apple'a. No i tak, o co, co z tymi właściwie urządzeniami? Mówiąc wprost, nie było nic spektakularnego. Było to, czego wszyscy się spodziewali, mianowicie wyprodukowały te urządzenia, znaczy te urządzenia są produkcji L G.
Mhm.
Nexus cztery ma czterordzeniowy procesor, cztery przecinek siedem cala, matrycę, tą przekątną ekranu, tak jak mówiłem. Nexus siedem ma H S...
Siedmiordzeniowy. Nie?
Nie, nie ma siedmiordzeniowego.
Nie, nie zrobili tak, nie, nie ma analogii.
No, swoją drogą ciekaw jestem, czy trzydzeniowy nie ma, nie ma nieparzystych tych, no.
Dobra. Nexus dziesięć. Nie, nie ma nieparzystych, no.
Nexus siedem ma H S P A plus i y, dorzucili nową wersję trzydziestodwugigową, y, jeżeli chodzi o pamięć.
Mhm. I tak wolę iPada mini.
Zdecydowanie. Nexus dziesięć to taka najważniejsza cecha tego Nexusa to jest rozdzielczość ekranu dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc sześćset pikseli i ważną cechą wszystkich tych trzech y, urządzeń jest cena. Mianowicie Nexusa cztery kupisz już od dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu dolarów, Nexusa siedem od stu dziewięćdziesięciu dziewięciu dolarów, a Nexusa dziesięć od trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu dolarów.
Mhm.
Co jest ciekawe albo mało ciekawe, Google podtrzymuje swoją politykę braku współpracy z telekomami i jedyne miejsce, gdzie możesz kupić te Nexusy, to jest Google Play, oczywiście nie w naszym pięknym kraju.
No to nieźle. Mhm.
Więc jeżeli ktoś ma ochotę na, na, na te urządzenia, to może kupić w innym miejscu, nie przez Google Play. No. I teraz tak, te urządzenia są wsparte właśnie systemem Android cztery przecinek dwa. Co ten Android nowy daje? Między innymi, pewnie zauważyliście, jeżeli używacie produktów od Google'a, albo poczty, albo Docsów, albo tam parę innych rzeczy, że w prawym górnym rogu teraz możecie przełączyć sobie konta użytkownika. I to samo teraz daję na Android tak cztery dwa.
Jest na Androidzie ta opcja?
Możesz, taki Nexus dziesięć może być na przykład używany jako tablet rodzinny, gdzie każdy tam ma swoje konto. Pojawiła się opcja taka jak robienie panoram zdjęciowych, czyli to, co znamy z iOS-a.
I kolejne kraje będą miały możliwość kupna całkiem niedługo w Google Play filmy i muzyki.
Mhm.
Znaczy muzykę i filmy. No tak naprawdę szału nie ma, jeżeli o to chodzi. Mnie bardzo dziwi to, że Google bardzo mocno współpracuje tutaj z L G. Ja się pytam, co się dzieje z Nokią. Nie z Nokią, z Nokią to wiadomo, co się dzieje, nic się nie dzieje. Z Motorolą co się dzieje.
Wracają do kaloszy, słyszałem.
Co się dzieje z Motorolą, za którą Google zapłacił takie pierdyliardy dolarów? No bo L G to jednak nie jest producent, który wydaje mi się jest tym z najwyższej półki. Być może dzięki temu jest w stanie się nagiąć pod, pod tam żądaniami Google'a czy pod wymaganiami Google'a.
Mnie tu przykuwa cena do tego, co powiedziałeś. To jest, to jest jakby, o ile nie ma tam jakichś powiedzmy odkrywczych yy, parametrów i tak dalej, to jednak cena mimo wszystko jest strasznie konkurencyjna w stosunku do Apple'a.
Cena jest bardzo niewysoka. Mhm. Ciekawe, czy... Jestem strasznie ciekaw, czy niedługo, wiesz, przez to przyjęcie Motorola rzeczywiście Google zacznie produkować wewnątrz te swoje smartfony, no nie? Bo to jest dziwne. Google, no niby pod nadzorem Google'a i tak dalej, i tak dalej, no ale jednak to się będzie troszeczkę różnić e, od tego, co oferuje Apple i, i, i wiesz, kiedy produkują i sprzęt, i oprogramowanie.
Mhm.
No, jeżeli to jest tyle, jeżeli chodzi o Nexusy.
Dobra, mówiłeś o rodzinie Androidów, o rodzinie Nexusów.
O rodzinie Androidów.
O rodzinie Nexusów.
Mama, tata i mały Androidek.
Natomiast rodzina Apple'a powiększa się o bardzo ciekawe urządzenie, nie wiem jak to nazwać, akcesorium, tak bym to powiedział.
No.
Mianowicie Philips wypuszcza sobie żarówki L E D owe Hue, pod taką nazwą Hue, które tak naprawdę są bezprzewodowym systemem oświetlenia. I wypuszcza je w sklepie Apple'a, czyli w Apple Store możesz sobie, możesz się zaopatrzyć w takie, w takie żarówki. Sprawdzałem we wtorek, dziś jest czwartek, we wtorek sprawdzałem, tak. I już w amerykańskim Apple Store są, w polskim nie ma i pewnie jeszcze długo nie będzie. Natomiast o co chodzi z tymi żarówkami? To są bezprzewodowe żarówki wyposażone w taki właśnie specjalny system, które są w stanie zmieniać kolor aż na dziewięćdziesiąt barw.
Mhm.
Mają do dziewięćdziesięciu barw, które mogą wyświetlać. Są sterowane przez specjalną aplikację darmową na iOSie, czyli możesz sobie z, z poziomu iPhone'a lub iPada sterować tak naprawdę całym oświetleniem w swoim domu. To jest o tyle fajne, że możesz też sterować na odległość, czyli będąc sobie na wakacjach możesz sobie, nie wiem, ustawić, że raz dziennie sobie będziesz odpalał oświetlenie w całym domu, żeby, żeby odstraszyć potencjalnych włamywaczy.
Mhm. Udawać, że jesteś.
Tak samo właśnie programowanie, programowanie czasowe, czyli możesz sobie, jeśli wracasz na przykład, nie wiem, o stałej porze wstajesz rano albo wracasz z pracy, możesz sobie ustawiać zmianę barwy, zmianę oświetlenia, czy powiedzmy wieczorem, kiedy, kiedy chcesz mieć barwę do czytania, ustawiasz sobie właśnie oświetlenie w trybie czytania. Właśnie jest dwanaście predefiniowanych trybów oświetlenia, czyli dodatkowo oprócz tego, że możesz sobie sam dobierać barwy, e, taką pipetą jakby sobie możesz przejrzeć palcem, e, tak fajnie na tej animacji było pokazane na filmie instruktażowym. E, jest dwanaście predefiniowanych trybów, tam możesz sobie wybrać tryb relaksacji, tryb czytania właśnie, e, pobudki i tak dalej. E, pewnie interesuje Was i Ciebie cena tego bajeru. E, cena takiego startera, który zawiera tą bazę plus trzy żarówki, to jest sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów.
Bazę, czyli to jakby centrum, które steruje.
To, co podpinasz do, do routera i, i, i jakby to, co, to właśnie co zarządza tym, tym systemem.
Mhm.
E, natomiast każdorazowa sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów kosztuje trzy żarówki plus ta baza.
Ile jeszcze raz? Okej.
E, każda kolejna żarówka to jest wydatek rzędu pięćdziesięciu dziewięciu dolarów, czyli niespełna dwieście złotych za żarówkę.
Za żarówkę.
Natomiast ta żarówka według producenta ma wytrzymywać około piętnastu lat lub, lub piętnaście tysięcy godzin użycia, czyli to jest, podzieliłem sobie to i wychodzi mi sześćset dwadzieścia pięć dni ciągłego świecenia tych żarówek.
Czyli dwa lata prawie.
Niecałe. No ale to masz, wiesz, w ciągu dnia też nie świecisz tego, tego cały czas.
Niecałe dwa lata. Mhm.
E, natomiast e, producent się chwali, Philips, że ma jedną piątą zużycia w porównaniu z taką tradycyjną żarówką, czyli energii e, zużywa, zużywa tylko dwadzieścia procent w porównaniu z normalną.
Mhm.
E,
Czyli mówiąc wprost, za cholerę się nie zwróci.
to, ale, ale fajny bajer, prawda? To jest, to jest w tym wszystkim, w tym wszystkim najfajniejsze.
No, dokładnie. Gadżecior.
E, dokładnie, jeśli masz, tylko musiałbyś mieć, żeby tak naprawdę korzystać z tego w pełni, tak jak to na, na tych filmach demowych jest, jest fajnie przedstawione, to musiałbyś mieć e, mieszkanie czy dom wyposażony naprawdę e,
sto żarówek w domu. No, sto, sto żarówek razy pięćdziesiąt dziewięć dolarów to już
w, kilka, w kilkadziesiąt, w kilkadziesiąt żarówek, żeby to, żeby to miało,
jedyne tam prawie sześć tysięcy dolarów, dwadzieścia pięć tysięcy złotych za żarówki do domu.
wiesz, i, i znaczy sam, sam aspekt tego, że, że takie, takie coś znalazło się e, w tej kategorii zakładce akcesoria tam sterowane aplikacjami w Apple Store.
I można się bawić. Mhm. No ciekawe, czy to rzeczywiście, wiesz, jest na zasadzie bajera?
Ja w ogóle przeglądałem, bo daw-, dawno nie byłem tam e, na tej, na tych stronach Apple'a i tam jest sporo różnych fajnych urządzeń, które właśnie są takie około Apple'owskie, które są właśnie wspierane, wspierane przez aplikacje iOS-owe.
A są rzeczywiście takie mainstreamowe? Są takie mainstreamowe, czy to jest w większości
Wiesz co, jest kilka, jest kilka takich jak typu, nie wiem, iRig, to, to jest takie, takie urządzenie do podłączania czy mikrofonu, czy, czy urządzeń, czy instrumentów. Natomiast nie słyszałem, żeby żaden z nich jakoś tak specjalnie się tam gdzieś wybijał.
bajery w większości? Gadżety.
Tak. Natomiast to, to jest właśnie fajne, jest, jest to, jest to jakby taki, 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 taka ciekawostka. Jest też lub będzie niedługo aplikacja na Androida, więc, więc ci, którzy nie posiadają urządzeń z iOS-em, też będą gdzieś tam mogli się w takie, w takie, w takie żarówki zaopatrzyć.
Bawić żarówkami.
Tak, no i to jest tyle, jeśli chodzi o, o ten temat. Natomiast jeszcze jedno ogłoszenie parafialne. dziewiątego, w zasadzie od dziewiątego, czyli w przyszły, przyszły weekend, jeszcze następny, jest Startup Weekend trójmiejski, na który serdecznie też zapraszamy wszystkich. Eventu raczej przedstawiać nie trzeba. Startup Weekendy już są w Polsce od, od wielu miesięcy, od wielu lat, w zasadzie od kilku lat.
Dla przypomnienia mega, mega inspirujące wydarzenie, które odbywa się nie tylko w Trójmieście, ale było też w Krakowie, w Poznaniu, w Warszawie.
I będzie też w tym roku, natomiast w najbliższym czasie Trójmiasto, później Poznań.
Tak, tak. Trójmiasto, więc wszyscy z tamtych rejonów lgnijcie do, sta- do Startup Weekendu Trójmiejskiego, a później wszyscy z innych regionów lgnijcie do swoich. I w ogóle, dobra, e, troszeczkę się zapętliłem.
Tyle.
Tyle jeżeli chodzi o, o, o ty- tego tygodniowe rzeczy.
Widzimy się w przyszłym tygodniu.
See you.
Cześć.